Pierwszy pojazd, jest moc.
Jeszcze, o, jeszcze to.
Sama w domu jest, jej mąż pracuje w nocy, wiesz dokładnie, że nie może was zaskoczyć, pukasz do jej drzwi. Otwiera ci półnaga, zdobyć doświadczenie. Sąsiadka pomaga, nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj twa bliska sąsiadka. Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka. Robisz pierwszy krok, wiesz czego oczekuje, czeka kiedy znów twe żądło ją ukuje. Ranek zbliża się, wychodzisz niewyspany, plan dzisiejszej nocy wzorowo wykonany. Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj twa bliska sąsiadka. Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka.
Zarejestrowanych było około siedemset osiemdziesiąt.
Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj twa bliska sąsiadka. Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka. Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj twa bliska sąsiadka. Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka. Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj twa bliska sąsiadka. Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka.
Ta dziewczyna jest inna, ma niebieskie oczy, różową sukienkę, kocham tylko ją. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Po co więc się krzywisz, swoją buźką kręcisz? Ja tylko do ciebie tylko listy ślę. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Nałóż więc sukienkę, swoje białe butki, uśmiechnij się do mnie, bo to dobry znak. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat.
Tak parkują?
Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat.
Ta dziewczyna jest inna, ma niebieskie oczy, różową sukienkę, kocham tylko ją. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat. Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat.
Pięknie postarzać samochód to jest piękna rzecz.
Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma dwadzieścia lat.
Gdzieżeś pan wjechał? Tam jest miejsce do parkowania. Tutaj widzę, kolejny wóz przyjechał. Zobaczymy, za jaką kwotę jest. Bo aż mnie to interesuje. Może się skuszę na zakup.
Cuda, jakieś czary, czy mi uwierzycie? Miłość to obłuda, rani moje życie. Co ja zrobię, że dziewczyny we mnie się kochają?
Na szczęście ceny nie ma, to jeszcze mnie znów nie zwali cena.
Dzisiaj jestem z tobą, jutro będę z tamtą. Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Hej, co zrobiłaś?
Panie, a cóż tutaj pięknego przyjechało?
Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
Z moich rejonów.
Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
W Z E. Bardzo ładny.
Kiedy jestem gdzieś daleko, wpadnie jedna w oko. Spojrzę na nią czule, a już stoi obok. Idę do niej ciemną nocą, a wychodząc z rana, dziewczyna się budzi, znowu zapłakana. Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Po co dla mnie takie życie, sam się zastanawiam. Trafię na tę jedną, tego się obawiam. Chociaż dużo stron zwiedziłem, o niej wciąż marzyłem. Wszędzie z dziewczynami zawsze krótko byłem.
Szanowni Państwo, zaczyna się pewien absolutnie wielki problem.
Hej, co zrobiłaś?
A, a konkretnie Ikarus dwieście osiemdziesiąt.
Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
Jak on tu wiedzie?
Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
Tutaj niebieskimi polonezami.
Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś, Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
Tu widzę rower z Polonezie, który ma białą kierownicę. Ale jak on ma tu wjechać?
Żadna z dziewcząt mnie nie weźmie, nie ujarzmi mnie. Taka ma natura, miłość mnie nie wzrusza. Więc zapomnij o mnie, miła, i pamiętaj jedno, już się nie spotkamy, już nie będziesz ze mną. Hej, co zrobiłaś?
Jaki on wielki.
Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
Dla mnie Ikarusy zawsze przy normalnych autobusach wydawały się jakieś takie krótkie, bo miał szesnaście i pół metra, dwieście osiemdziesiąt. Zwykłe dwieście sześćdziesiąt miał natomiast jedenaście metrów. Więc nie dziwota, ale przy tych samochodach, co tutaj dzisiaj są, to jest kolosem akurat. Zaczekam na kolejne auto.
Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Hej, co zrobiłaś? Jaka głupia byłaś? Łobuza spotkałaś, pokochałaś. Łobuza spotkałaś, pokochałaś.
M K M sapią zazdrości, że jechałem Ikarusem. Prawdopodobnie wszyscy M K M, którzy tutaj by byli albo są, normalnie to by nerko oddali, żeby się takim przejechać. No, ja miałem okazję. Mimo że nie jestem M K M, tylko po prostu fanatykiem klasyki.
Hej, tam za doliną, ożenił się gruby
Ba- bardzo ładnie.
Czerwone i górę, i górę, chodź ze mną na górę, na górę, dam ci klucz od bramy, tam się pokochamy. Czerwone i górę, i górę, chodź ze mną na górę, na górę, jeśli nam się uda, to robimy cuda. Minął miesiąc jeden, drugi zaraz minie, nudzi się grubemu, nudzi się chudzinie.
Witam gorąco.
Czerwone słoneczko
Jesteś... Mamy tutaj yy, B B I. Jest most w końcu Podlasie na trasie. Jest Garga... W G, wujek Gargamel, ale nie ten z Marek, tylko z Garwolina. I jest Andrzej. I ewidentnie chce mi wejść w kadr. Rozumiem. Czyżby grat na wózku gdzieś tu by się kręcił? Zaraz sobie dochodzenie zaraz go znajdę. Niezły ten klasyk.
Co miesiąc na górę. Czerwone i górę, i górę, chodź ze mną na górę, na górę, dam ci klucz od bramy, tam się Czerwone i burę, i burę, chodź ze mną na górę, na górę, jeśli nam się uda, porobimy cuda.
Ups.
Biegała po schodach do grubego chuda, lecz nie minął roczek, zrobiła się gruba.
A ten nie powinien być na majówce z B M W i palić gumę? Ochlapał gra i płucie.
Z tej piosenki morał, moje miłe panie, figury wam nie da po schodach bieganie.
Kierowca.
Czerwone i burę, i burę, chodź ze mną na górę, na górę, tam się klucz od trawy, tam się pokochamy. Czerwone i burę, i burę, chodź ze mną na górę, na górę, jeśli nam się uda, porobimy cuda. Czerwone i burę, i burę, chodź ze mną na górę, na górę, tam się klucz od prawy, tam się pokochamy.
Zobaczcie, kurde, Kowal, Amanda. Pozdrawiam serdecznie Klub Rozruch.
Czerwone i burę, i burę, chodź ze mną na górę, na górę, jeśli nam się uda, porobimy cuda.
Bardzo pięknie tutaj wygląda, tutaj tablice wyglądają manufaktury. Proszę bardzo, jak pięknie to wygląda. Zamontowane. Chłopek Boży. Kierowca bardzo fajny. Taki oryginalny patrol. Ktoś był ciekaw, czy wrosty będą dzisiaj. Będą. pięćdziesiąt w B M C. No wiem. Dobra, to są na przodzie. Zobaczcie, odrzuc odrzucili go razem z woziaczem. Niestety. Ale zobaczcie, jaki piękny stan blacharski. Aj, aj, aj.
Żałuję, że kurde nie poszedłem tutaj wcześniej. Zobaczcie, jakie piękne osy tutaj stoją. Tutaj podpalacz. Trzecia osa, pięknie.
Ciągniki.
Odcina! Ale manie.
Kurde, jak cieszę się taki samochód. No też niby wiesz, takie gówno, nie? Ale wiesz.
No cóż tu powiedzieć, powoli się sezon kończy, to już jest przedostatnie wydarzenie w tym sezonie, w którym Orion jedzie. To proszę bardzo, traktor już wyjeżdża. Bo bardzo mi niezmiernie było, było mi na tym wydarzeniu. Szkoda, że sezon musi dobiegać końca.